Zobaczcie, co przyjechało, jakie ładne E30. Ładne koło. Ładny lakier. Brakuje tylko ładnego wnętrza i ładnego dachu. Dachu można powiedzieć po prostu nie ma. Tak bym to najlepiej nazwał. To jest coś takiego. Dobry do testów. Zobaczcie. Taki jest ten dach. No. Najwyższa pora. A będzie nowy dach elektryczny, to zobaczymy, co tam jeszcze z tą elektryką jest. No i będzie wyglądać.